Ada czyta bajki. Autorka Adriana Żur. Kuferek Rozalki. Czarodziejskie słowa. Słowo. Na czym polega jego magia? Istnieją przecież miliony słów, a pośród nich kilka najważniejszych. Czy wiesz, o jakich słowach mówię? Za moment się przekonasz. Nieważne, gdzie mieszkamy, w jakim języku mówimy, w każdym wybierzemy te słowa, które są ważne, które warto znać i używać. Dziś opowiem Ci, jaką moc ma rozmowa, czyli dialog. Jak potężną siłę, może największą na świecie, mają słowa, co nam dają, czym ubogacają oraz co mogą odebrać. Zaczniemy od tego, że Rozalka to kulturalna dziewczynka. To znaczy, że jest dobrze wychowana. Ponieważ jest jeszcze dzieckiem, uczy się zasad pięknego zachowania, tak zwanego savoir-vivre. Co to znaczy? Na przykład Rozalka, kiedy widzi kogoś starszego, mówi mu dzień dobry. To pozdrowienie w języku polskim brzmi tak pięknie. Przecież dzień dobry jest niczym innym jak życzeniem komuś dobrego dnia. Powitanie bardzo dużo mówi o człowieku i jest niesamowicie ważne. Kiedy mówisz komuś dzień dobry, pokazujesz swoją obecność, istnienie swoje i rozmówcy, otwartość na drugiego człowieka, zauważasz go i to podkreślasz. W naszych czasach ludzie udają, że nie widzą innych ludzi lub nie chcą ich widzieć. Czy nie jest tak, że gdy się patrzy, można coś dostrzec? Na przykład potrzeby drugiej osoby, jej smutek, słabość, niepełnosprawność. Niepatrzący ludzie chcą być obok, niezauważeni, lubią mieć swoje sprawy i żyją w swoich małych, ciasnych światach. Tymczasem nasz wspólny świat jest ogromny i pomieści wszystkich, którzy chcą być razem.
Z praktycznego punktu widzenia podpowiem Ci, że dzień dobry przystoi powiedzieć każdemu, kogo znamy lub będziemy z nim chcieli rozmawiać. Kiedy kogoś spotykamy na ulicy, wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, do sklepu, przychodni, biblioteki, szkoły czy przedszkola. Młodszy wita starszego, mężczyzna kobietę. Pięknym i szarmanckim dodatkiem jest uścisk dłoni na powitanie. Tak robią dorośli mężczyźni. Kobiety również mogą. I znam takie, które w ten sposób się witają. Ale to dodatek. Na początek dzień dobry, kontakt wzrokowy i miły, sympatyczny wyraz twarzy w zupełności wystarczy. Koledze lub koleżance mówimy oczywiście cześć, witaj, siemka, siemaneczko, hejo mordeczko i takie tam. Dowolność jest ogromna. Czasami, kiedy mijam dzieci na ulicy, a jestem już dorosłą osobą, widzę je, szykuję się na kontakt, odpalam uśmiech i moje dzień dobry. I za moment następuje cisza, unik, pustka. Dziwnie się wtedy czuję. Nie jest mi miło, a nawet trochę przykro. Niewypowiedziane słowa zapadają w niepamięć. Nikogo nie cieszą. Fajnie być razem, tak po prostu, być blisko innych ludzi. Skoro powitanie jest takie ważne, pożegnanie również nas obowiązuje. Do widzenia mówimy na zakończenie zajęć, lekcji, korzystania z basenu, zakupów w sklepie czy innych sytuacji. Zwrot do widzenia złożony jest z dwóch słów, a tyle w nim nadziei. Mówi nam przecież o tym, że pragniemy jeszcze zobaczyć osobę, z którą się żegnamy. Istnieje wiele sposobów na uprzejme pożegnanie się. Na przykład do widzenia, żegnaj, trzymaj się, na razie, bywaj, cześć, do zobaczenia, pa pa, do jutra, do następnego razu, miłego dnia. Trzeba oczywiście dobrać odpowiedni styl do poziomu znajomości rozmówcy. Uprzejmie jest pożegnać się miło i serdecznie, zostawić po sobie dobre wrażenie, uśmiech i sympatyczne wspomnienie. Niestety nigdy nie wiemy, kiedy tak naprawdę spotkamy po raz kolejny daną osobę.
Los bywa przewrotny. Ludzie zmieniają plany, pracę, szkoły, znajomych. Czasami po prostu zmieniają siebie samych, odchodzą i już się nie spotykamy. Rozalka zna tajemnicę kolejnych trzech magicznych słów. Niczym dobra wróżka wyczarowuje dzięki nim lepszy świat. Żeby magia trzech kolejnych słów zadziałała, muszą być spełnione pewne warunki. Muszą być mówione szczerze i płynąć z głębi serca. Musimy mieć czas, żeby je powiedzieć. Nie spieszyć się z nimi, traktować je z szacunkiem i wypowiadać ostrożnie. Te słowa są naprawdę potężne, najważniejsze. To podstawa i fundament bycia ważnym, uczynnym, dobrym dla drugiego człowieka. Trzy proste, a jednak trudne słowa. Niektórzy skrzętnie je skrywają w sercu i nie potrafią ich wypowiedzieć, bo wydają się za trudne, niemodne, wstydliwe, nie na czasie. Wymówek można znaleźć tysiące, a to tylko trzy proste słowa. Dziękuję, proszę, przepraszam. Dziękuję za to, że... No właśnie, za co można komuś podziękować? Przecież tak wiele rzeczy nam się po prostu należy. Sami staramy się o wszystko, rywalizujemy, chcemy wygrywać. Szczególnie wy, dzieci, tak myślicie o życiu. To pozytywne cechy, ale warto się tu zatrzymać, zastanowić, czy wielkie rzeczy i sukcesy osiągamy w pojedynkę i bez pomocy? Nie jestem tego pewna. Dziś, kiedy świat tak pędzi i nie chce się zatrzymać, coraz trudniej nam zauważyć i docenić dobroć i pomoc drugiego człowieka, jego poświęcenie, zaangażowanie. Docenienie starań drugiej osoby jest bardzo ważne. Motywuje przecież tą osobę do działania, napędza ją, poprawia humor, buduje jej poczucie i system wartości.
Proszę. Proszenie też jest już jakieś takie staromodne. Prosi ten, kto słaby, kto nie umie, kto sobie nie radzi, wstyd prosić o to czy o tamto. Nic bardziej mylnego. Proszę cię o pomoc. Proszę, to dla ciebie. Proszę, nie mów tak do mnie. Słowo proszę to nie tylko prośba, ale również życzenie. Proszę, dodane do innych słów, pomaga nam powiedzieć o czymś ważnym dla nas, a czasami trudnym do wypowiedzenia. Proszę jest bardzo silnym słowem. Magiczne słowa nie mają limitu. Można je mówić tak często, jak chcemy. Liczy się jednak nie ilość, a jakość. Muszą być wypowiadane szczerze. Ważny jest sposób wypowiadania, mimika, czas i gesty. Nie każde dziękuję oczywiście oznacza wdzięczność. Czasami dziękuję czy proszę to przerywnik, spójnik, krótkie wyrażenie malutkiej wdzięczności czy uwagi. Pamiętaj, aby nie być sztucznym w tym, co mówisz. To prędzej czy później zawsze wyjdzie na jaw. Wdzięczność i prośba muszą być szczere, nigdy nie wymuszone. Tylko te prawdziwe dziękuję i proszę mają wielką moc. Przepraszam. Najciężej wypowiedzieć jest słowo przepraszam. Wydusić je z gardła jest czasami takie trudne, ale najgorzej dusić je w sobie. Słowo przepraszam zbyt długo trzymane w środku jest bardzo niebezpieczne. Przepraszam kręci nam się po brzuchu i w głowie. Niewypowiedziane przepraszam może zamienić się w złość i żal, a tych emocji nie chcemy. Oczywiście mamy prawo się złościć, żalić, ale gniew nie pomaga relacjom i nie pomaga nam samym. Kiedy coś przeskrobiemy, sprawimy komuś przykrość, sprawy się komplikują, pokłócimy się, zdradzimy kogoś tajemnicę, czasami okłamiemy. Robi się straszny bałagan. Najtrudniej jest nam przyznać się przed samym sobą do tego, że trzeba przeprowadzić poważną rozmowę z własnym ja. Po pewnym czasie od takiego przykrego wydarzenia przychodzi zazwyczaj refleksja i poczucie krzywdy. Krzywdy wyrządzonej drugiemu człowiekowi, ale również sobie.
Z przepraszaniem lepiej więc nie zwlekać. Więcej z tym ociąganiem się w przepraszaniu kłopotów niż korzyści. I choć początkowo bardzo nam ciężko wypowiedzieć to długie i torturujące przepraszam, wypowiedziane szczerze burzy największe mury, rozgania chmury, przywraca sens i barwy życia. Przepraszanie pokazuje naszą wewnętrzną siłę, pokazuje innym, że jesteśmy podobni. Nie ma przecież ludzi nieomylnych. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Dobra wróżka Rozalka do swojej magii potrzebuje jeszcze jednego, najważniejszego składnika. To uśmiech. Wtedy czar słów jest mocniejszy. Uprzejmość nie jest wcale bardzo trudna, a daje nam tak wiele. Buduje w nas poczucie bycia dobrym i wartościowym człowiekiem. Każdego dnia przecież można zrobić dla kogoś coś dobrego. Do kuferka Rozalki wkładam taką myśl. Dobra wróżka tajemnicze klucze ma. Gdy wypowiesz słowa trzy, każde się otworzą drzwi.